Hej, witam serdecznie. Chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć, co w ogóle w tym tygodniu robiliśmy. Ten tydzień już był znacznie lepszy. Zaczął się teraz weekend. Jedynie czego mi brakowało, dwa zajęcia nam odpadły w tym tygodniu, ale reszta w sumie była ok. Dużo basenu było, no i zaczęliśmy przygodę z kijkami Nordic Walking. Mam kijki o wysokości metr albo 1,8 m, coś takiego. Nie, przepraszam, 1,05 m. 105 centymetrów mam kijki. No i co mogę powiedzieć? Dobrze mi się z nimi chodzi. Ci, co obserwują na Instagramie, widzą, jakie poczyniłam sukcesy z kijkami. W tym tygodniu chodziłam już 3 razy. No i oprócz tego robię <clears throat> regularne spacery, dość długie. Dzisiaj też byłam z Kacprem na spacerze, ale po prostu ten spacer w jedną stronę było ok, ale w drugą stronę Kacper chciał, żebym go niosła i już nie mam siły go nosić. No i całą drogę powrotną mi tak popłakiwał, nie? No co zrobić? Nic się nie zrobi. Także no. Ale nie było najgorzej. Pogoda się nam trochę schrzaniła, no bo leci taka mrzawka, ale w ciągu tygodnia było piękne słońce. Najlepiej na kijki się wychodziło o 8:30. Było takie fajne powietrze. Tylko oprócz tego zdrowi to do końca nie jesteśmy, no bo przeziębiliśmy się. Kacper jako pierwszy się przeziębił. Już chyba od poniedziałku. We wtorek byliśmy jeszcze w mieście. Kupiliśmy parę rzeczy, jakiś syrop, coś tam na gorączkę i tak dalej. No i w końcu oczywiście już od przedwczoraj zaczęło mi gardło boleć i dzisiaj już to wszystko schodzi na dół. <clears throat> Słyszycie, jak mówię? I trochę takiej kurujemy się trochę właściwie przez ten weekend. Może jeszcze pójdziemy gdzieś, zobaczymy. Znaczy się w sensie tutaj po ośrodku. Może pójdziemy do Snoezelen, znowu do tego pomieszczenia fizjoterapeutycznego, żeby Kacper sobie tam coś porobił. Nie wiem, może się trochę tam porozciągam, jak dojdzie do tego. Na basen raczej nie idę, po prostu jakoś nie umiem dzisiaj. Może jutro, zobaczę zresztą. Może na jutro, ale dzisiaj odpada totalnie, bo chcę się trochę zregenerować. Powiem tak, miałam 2 dni tylko zakwasów w ciągu tego czasu, jak zaczęłam w ogóle coś ćwiczyć.
No i zakwasy mi przeszły. No bo wiadomo, zwiększyłam ilość białka, no to mięśnie się szybciej regenerują. Co mogę jeszcze Wam powiedzieć? Kacper dobrze się tu odnajduje. Znalazł sobie, znaczy się, no, wchodzi powoli w kontakt z dziećmi. Dziś wczoraj było jakieś kinderparty jeszcze od znajomej tamtej, co tu poznałam, takiej jednej mamy dziecko miało urodziny, jeszcze jeden pan tu miał urodziny. No i co wtorek przyjeżdżają jakieś nowe osoby i teraz chyba przyjechały bodajże dwie rodziny. Albo coś takiego, albo trzy nawet. No i chodzi o to, że wczoraj było takie właśnie kinderparty. Kacper się wyskokał, ciasta się pojadł i było ok. I padł o godzinie 20:30. Zauważyłam, że ten rytm tutaj jakoś tak pasuje, że on bez problemu mi zasypia. On jest taki, aby tak powiedzieć, zajęty. A to, a tamto i tak dalej. Jest dużo wszystkiego, różnych rzeczy. I po prostu zmęczony jest tym wszystkim. No i później szybciej zasypia i nie ma tego problemu, żeby siedział do 20 tam, do 12 w nocy. Także jest w miarę okej. Co mogę jeszcze powiedzieć? W tym tygodniu właściwie miałam tylko gimnastykę, ten Nordic Walking, mam parę jeszcze rozmów z psychologiem, jakichś takich ogólnych terminów z lekarzem i w ogóle. I raz miałam chyba aquafitness bodajże. Tak mi się wydaje. W tym tygodniu jakoś tak, nie wiem. Wiem, że w przyszłym tygodniu też jest aquafitness, albo dwa razy miałam nawet ten aquafitness w tym tygodniu. Chyba tak. W poniedziałek, w środę, coś takiego. Czy w czwartek jakoś to było. Albo nawet i w piątek. No już nie wiem. Zresztą nieważne. Ale nie było źle. Na aquafitnessie robimy różne rzeczy. Ostatnio robiliśmy z takimi, aby to powiedzieć, takie sandały są, takie piankowe, takie ogromne i w wodzie jest bieganie, skakanie, jakieś takie, no wiadomo, to co się na podłożu robi, to robiliśmy w wodzie. I czuć poprzez te buty specjalny ten opór tej wody i trzeba z tym oporem walczyć, no i wiadomo, spala się więcej tkanki tłuszczowej w ogóle.
<clears throat> No jest ogólnie nawet odciążenie tych mięśni, bo w wodzie całkowicie inaczej się ćwiczy, nie czuć tego napięcia. Jak wiadomo, wychodzi się z wody, to jest taki człowiek ciężki. Na gimnastyce ostatnio ćwiczyliśmy z taką piłką, co Kacper nawet ma w domu. O dziwo mam tą piłkę w domu. Nie tą gimnastyczną, tylko taką mięciutką piłką do dzieci. I co jeszcze my robili? Z takimi tyczkami my ćwiczyli. No, takie różne ciekawe rzeczy. Mamy też taki temat jak Rückenschule, czyli to jest coś takiego teoretycznego, gdzie rozmawiamy o kręgosłupie, o różnych częściach naszego aparatu ruchu. Przykładowo ostatnio rozmawialiśmy o schorzeniach kręgosłupa, teraz był temat o stopach, jak profilaktycznie dbać o stopy, żeby się nie robiły haluksy, a jak już się gdzieś tam, żeby zapobiec właśnie temu, to trzeba sobie stopę masować, najlepiej na kiju od szczotki. Co mogę powiedzieć? Jeszcze było mowa o tym, że haluksy mogą być też dziedziczne, także to nie jest tak, że czy kwestia dobrych czy złych butów. Czasami jest, ale nie do końca. No i co jeszcze mogę powiedzieć? W sumie telewizora dużo nie oglądamy, bo cały czas mamy jakieś zajęcia. No i tak nam przeleciał właściwie tydzień. Jeszcze takie podstawowe rozmowy były, takie ala półmetkowe. Jak się czujemy, co nam się tu podoba, co byśmy chcieli jeszcze. No i tyle, tak. <clears throat> Na pewno po sanatorium czeka mnie wizyta u ortopedy. Muszę sobie fizjoterapeutę znaleźć, do Kacpra fizjoterapeutę przede wszystkim. Może pójdziemy do tego samego, no nie wiem, jak się uda. Bo Kacper potrzebuje też ćwiczenia z dużej motoryki i to bardzo dużo ćwiczeń. Także będziemy mieć to w akta wpisane, że by się nie obeszło to echem. No i po prostu basen jest dobry. Kacper lubi w basenie siedzieć. Na razie powoli już zaczyna ruszać nogami. Sobie w tej kamizelce się porusza. Najlepiej jak on się boi i nie ma podłoża pod nogami, to wtedy on <clears throat> chyta się mnie jak małpka.
Także bardzo lubi wodę. I wczoraj mi pokazywał, że chce iść na basen, ale mówię nie, jesteśmy przeziębieni, przeczekajmy chwilę, znowu pójdziemy na pewno. Tylko po prostu ja się też nie czuję za bardzo chwilowo na siłę, żeby iść na ten basen. Nie wiem, może jutro, ale dzisiaj sobie taki dzień zostawię, żeby się wykurować trochę. Nie wiem, może sobie jeszcze herbatę zrobię, bo to jest dobra herbata z rumianku. No to sobie chyba pójdę zrobić taką herbatkę, także tyle o tej relacji, jak nam przeszło. Aha, a propos tych kijów Nordic Walking. Uważajcie, jak robicie, czy robiliście, jak stawiacie kij, bo mnie się przytrafiło coś takiego. <laughs> Była bardzo śmieszna sytuacja, bo szłam sobie z tymi kijami, Kacper był na tym całej opiece. I miałam taki czas chwilę do siebie, a mówię, pochodzę sobie z tym kijami. No i idę, idę, idę z tym kijami i tak nacisłam na gulik, no i była dziura w guliku. I mówię, ciup, gumka mi odpadła z kija. Po prostu mówię, jak ja mam teraz z tym chodzić. Na szczęście Kacper był u fizjoterapeutki. Także mówię, wie pani co, gumka mi się z kija straciła, mówię, a mówię, jej się to często zdarza, także dała mi nową, wcisłam sobie tą gumkę i będę mieć już na następny raz. No i od poniedziałku znowu zaczynam, no bo muszę zrobić sobie takie przerwy, tak? Żeby nie, po prostu dać się organizmowi też zregenerować, ale chodzę sobie mimo to na spacery, żeby jakoś te wszystkie, wiadomo, żeby nie siedzieć tylko i nic nie robić. Nie wiem, może dzisiaj pójdziemy jeszcze do tej kabiny ciepła, trochę się wygrzejemy tam. No, zobaczymy. Także do następnego, do zobaczenia. Cześć.